Hej! Jeśli właśnie oglądasz ten filmik, to mogę stwierdzić, że na 100% umiesz korzystać z internetu. Ale czy umiesz korzystać z niego bezpiecznie? Czy podczas leniwego wieczoru przed kompem natknąłeś się na treści obrazujące przemoc, np. zdjęcia prezentujące ofiary wypadków czy okrucieństwo wobec zwierząt, albo treści nawołujące do zachowań szkodliwych dla zdrowia, np. restrykcyjne diety, czy materiały promujące zażywanie niebezpiecznych substancji, np. narkotyków w internetowych challenge'ach? A czy kiedykolwiek spotkałeś treści dyskryminacyjne, promujące wrogość, a nawet nienawiść? Treści pornograficzne dostępne bez żadnego ostrzeżenia? Fałszywe wiadomości, tak zwane fake newsy, często o charakterze sensacyjnym, publikowane w mediach w celu zmanipulowania i wprowadzenia odbiorcy w błąd. Jeśli na jedno z tych pytań odpowiedziałeś tak, to szkodliwe treści z sieci próbowały Cię dopaść. Twoi rówieśnicy bardzo często mają styczność z zagrożeniami w sieci. Najczęściej obawiają się napotkania w internecie pornografii, przemocy i agresji. A gdy to się stanie, czują obrzydzenie i strach. Też tak miałeś? Badania mówią, że aż 43% dzieci i nastolatków w wieku 11-18 lat miało kontakt z materiałami pornograficznymi. Szczególnie uważaj na patotreści, które prezentują zachowania sprzeczne z normami społecznymi i niosą demoralizujący przekaz. Chcą pokazać Ci świat w krzywym zwierciadle. Jak pokazują badania Fundacji Dajemy Dzieciom Siłę, ogląda je aż 37% młodych ludzi w Polsce. Kolejnym zagrożeniem jest cyberprzemoc, czyli zjawisko elektronicznej agresji. Pamiętaj, że może przybierać różne formy. Od wysłania obraźliwego SMS-a czy e-maila, aż po założenie komuś fałszywego konta na portalu społecznościowym. Najczęściej cyberprzemoc to wyzywanie na czatach internetowych, zamieszczanie przykrych komentarzy czy upublicznianie upokarzających zdjęć i filmów. Aby nie doprowadzić do poważnych skutków cyberprzemocy, zastanówmy się, jak jej zapobiegać. Zainstaluj oprogramowanie antywirusowe oraz zapory internetowe, które zabezpieczą Twoje dane i uchronią Twój sprzęt przed złośliwym oprogramowaniem ściągniętym z sieci. Programy filtrujące zablokują materiały zawierające pornografię.
Zakryj kamerkę internetową. Masz pewność, że nikt nie przechwyci obrazu z Twojego sprzętu. Nie poddawaj się modzie na prezentowanie nagości w sieci. Moda przeminie, zdjęcia i filmy zostaną na zawsze. Zachowaj dystans do internetowych challenge'ów, które każą przekraczać kolejne granice. Poszukiwanie poklasku poprzez podejmowanie ryzyka może nieść negatywne konsekwencje dla zdrowia, a nawet życia. Jeśli padłeś ofiarą cyberprzemocy, pamiętaj o trzech krokach, które doprowadzą Cię do rozwiązania problemu. Po pierwsze, nie utrzymuj kontaktu ze sprawcą. Zmień ustawienia komunikatora tak, żeby nikt spoza listy kontaktów nie mógł się z Tobą komunikować. Po drugie, zabezpiecz dowody cyberprzemocy. Nie kasuj dowodów, e-maili, SMS-ów, zdjęć, tylko pokaż je dorosłym. I na końcu zgłoś naruszenie regulaminu do administratora serwisu. Pamiętaj, że nie jesteś sam. Powiedz o Twoim problemie rodzicom lub nauczycielom, ponieważ niektóre cyberprzestępstwa powinny zostać zgłoszone na policję.